Randka w ciemno polega na tym, że mamy jedną osobę, która wybiera randkowiczów i trzy osoby, które zaraz się dowiemy, kim jesteśmy. Mamy jakieś dziwne charakterystyki, bądź jesteśmy jakąś konkretną osobą. Dowiemy się, wy się też dowiecie. Marek na sam koniec po zadaniu nam pytań będzie musiał zgadnąć, kim jesteśmy. Zaczynamy.
Tak.
Dobra. No to zaczynamy.
Widzę, że się bardzo cieszycie.
Ja jeszcze się upewnię. Ja jeszcze się upewnię. Tak.
Wyobraź sobie, że musisz jechać na bezludną wyspę, co ze sobą bierzesz? Bądź kogo?
No, myślę, że tak, najpierw wezmę gumowce. Na pewno wezmę gumowce. I no, moje dwie piękne świnki, Bessie i tą drugą świnkę. No, jakoś mało kreatywny byłem, jak wymyślałem tej miny. Tak. No to tutaj do chlewiczka tutaj. No, jedzcie ładnie, tak. Ale mi będą rosły.
<clears throat> Teraz ja... To ja bym wzięła... Na pewno wzięłabym jakąś muzykę, jakąś płytę. Jedną, nie dwie, nie, trzy płyty bym wzięła na pewno. Jeszcze do tego bym wzięła pewnie jakieś książki, jakieś dwie, trzy, cztery, pięć, pięć, tak, wzięłabym pięć książek. No i co jeszcze mogła wziąć na bezludną wyspę? No, na razie tyle. Już nie będę się tak tutaj sama siebie przelicytowywać już.
Świnki mi się rozkwiczały, chyba się pić chce.
Więc <clears throat> ja bym na bezludną wyspę wzięła piwo. Dobre niemieckie piwo. I wurszta. O tak, wurszta. Ze świni.
Czy ten wurszt miałby brodę?
Nie wiem, ważne, żeby był smaczny.
A jak ja bym pojechał na bezludną wyspę, to ktoś by mnie jakoś uratował tam? Szukałby mnie ktoś?
No, z szukaniem to było ciężko, bo u nas tak, telewizja nie działa, radio to tylko Maryja, no tych, takich, tych. I internetach to w ogóle nie ma, zresztą nie ma czasu, trzeba gnój wyrzucić tutaj, teraz, o, nie, to trzeba,
Jezu, ja.
tak. Aż się będzie, tato się będzie cielno, coś czuje.
A ja to bym się musiała was zapytać, kto da więcej? Kto da z was więcej, kto go uratuje? Uratujecie go? Kto?
Jodą trzy kozy.
A ty ile dasz? Kto da więcej?
Jolo, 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 jolo.
Pan wygrywa 3 kosy, przegłosowane. Pan wygrywa, pan uratuje.
Wiedziałem, mi się inwestycja zwróci.
Miejsce na naszą pierwszą randkę?
Ja to odpowiem śpiewająco. Tak. Zabierz mnie do swej obory, będą knury i maciory, będziemy walać gnój od kotów, świni, krów. Ze mną będzie ci jak w raju, a więc... Także, no ja to bym wybrał jednak oborę. To będzie najlepsze.
Ja to wybrała jakąś galerię sztuki, ale jakąś taką super, taką, gdzie obrazy można wylicytować. Tak, bo ja lubię obrazy, lubię licytować, tak, tak, galeria sztuki zdecydowanie.
No ja to bym wzięłabym cię do takiej chatki, pijalni w Alpach, gdzie dobre piwo dają. Ja, natürlich.
Myślę, że kandydatka numer 2 tutaj wysuwa się na prowadzenie, bo nie musiałbym płacić, ma dużo pieniędzy na licytację.
No to Marek, chyba czas, żebyś zgadywał.
Tak po prostu?
Tak.
No cóż, no. Tu jakiś wspaniały wieśniak <laughs> ze świnkami. Po prostu pewnie z jakiegoś zadupia albo jeszcze dalej.
Ja miałem napisane farmer, który myśli, że pozostali uczestnicy to jego trzoda. Także było dobrze.
Alicja jakiś tyrolsko-bawarski mężczyzna, który bardzo lubi piwo. A Estera, cóż, bardzo lubi sztukę. I co jeszcze? I dużo mówi szybko i w ogóle dużo czyta i wszystko musi. Nie wiem, kim jesteś, ale spoko.
Miał być rozentuzjazmowany licytator.
Oj.